Gościmy dzisiaj w Miejskiej Bibliotece Publicznej, w której zostało zorganizowane przedstawienie kukiełkowe w ramach Tygodnia Bibliotek. Zapraszamy na materiał. Proszę powiedzieć, z jakiej okazji zostało zorganizowane to przedstawienie?
Przedstawienie pod tytułem Czarodziejskie pudło Króla Bajdura przygotowałyśmy z koleżankami z okazji trwającego od ósmego do piętnastego maja Tygodnia Bibliotek. Jest to ogólnopolska akcja. W tym roku jest to już dziesiąty Ogólnopolski Tydzień Bibliotek, który przebiega w tym roku pod hasłem Biblioteka przestrzenią dla kreatywnych. Myślę, że my odbiegamy nieco od takiego stereotypu bibliotekarza, starszej pani w szarej spódnicy siedzącej za biurkiem i przygotowałyśmy takie przedstawienie kukiełkowe. Jest to oczywiście tylko jedna z atrakcji, które przygotowałyśmy my. Poza tym nasze koleżanki również przygotowują różne spotkania i dla dorosłych, i na filiach się one odbywają. No, mamy nadzieję, że było ono atrakcyjne dla dzieci i że dzieciom się podobało, bo o to przecież chodziło nam.
Co biblioteka przygotowała jeszcze na ten tydzień?
Na ten tydzień w ramach Tygodnia Bibliotek przygotowaliśmy imprezy o Tuwimie oraz zaprosiliśmy także przedszkola na teatrzyk, który dzisiaj dzieci obejrzały w sobotę. A propos teatrzyków, to kiedyś organizowaliśmy teatrzyki w ferie i uczestniczyły w nich dzieci, które przychodziły na zajęcia do biblioteki właśnie podczas ferii. Ten teatrzyk jest o tyle może taki specyficzny, <clears throat> ponieważ my w nim występujemy <laughs> jako bibliotekarki. No i zaprosiliśmy najmłodsze dzieci do obejrzenia tego teatrzyku.
A czy dzieci często uczestniczą i chętnie w takich imprezach i wydarzeniach?
Dzieci bardzo chętnie przychodzą do biblioteki, ponieważ oferujemy no, Bardzo bogate, takie różnorodne zajęcia. Można do nas przychodzić już począwszy od komputerów, od internetu, poprzez zajęcia plastyczne, literacko-plastyczne. Grupy zorganizowane przychodzą na lekcje biblioteczne, na imprezy czytelnicze. Także staramy się, aby nasza oferta była jak najciekawsza dla, dla naszych odbiorców, dla naszych czytelników.
Mam czerwoną czapeczkę, lasu boję się troszeczkę. W ręku koszyk, w nim przysmaki. No, powiedzcie, kto to taki? My się lasu nie boimy, chętnie w lesie się bawimy. Jesteśmy bardzo łakomi i dobrzy wasi znajomi.
Hmm, czy znacie dziewczynkę?
Jest i Małgosia.
Czy znacie chłopczyka? Co w lesie zjeść chcieli chałupkę z piernika?
Jest i Małgosia. Jest i Małgosia.
Tak mi smutno, tak mi żal, tak bym chciała iść na bal, a macocha z córeczkami chwalą się swymi sukniami.
Kopciuszek.
Kto wyciera łzy w fartuszek? Ta dziewczynka to?
Kopciuszek. Kopciuszek.
ósmego maja rozpoczęliśmy ogólnopo-, ogólnopolską akcję zwaną Tygodniem Bibliotek. Rozpoczęła się ona konferencją, piątą powiatową konferencją dla bibliotekarzy. Przez cały tydzień zapraszamy Państwa na imprezy organizowane przez naszą placówkę, ale prosimy także nie zapominajcie o nas również w późniejszym terminie, nie tylko w maju, nie tylko w Tygodniu Bibliotek. Jesteśmy otwarci na czytelników i czekamy na czytelników przez cały rok.